Witam Was serdecznie z Michałowic koło Pruszkowa. Przyjechałem tutaj dzisiaj specjalnie w dosyć dużym pośpiechu, żeby zdążyć Wam pokazać szkielet domu powstającego za mną, zanim zostanie zamknięty. Dom ma nietypową konstrukcję, bardzo zaawansowaną, bardzo ambitną można powiedzieć. Jest wybudowany w sposób, powiedzmy sobie, ponadprzeciętny, jeśli chodzi o rozwiązania konstrukcyjne. Za chwilkę pokażę Wam, o co chodzi. Zapraszam Was do oglądania. Dom będzie mieć powierzchnię dwieście osiemdziesiąt metrów kwadratowych. Będzie to dom oczywiście z poddaszem użytkowym. Byłem tutaj dwukrotnie na etapie budowy konstrukcji. Mówiłem też Wam w ostatnim materiale, że w związku z niektórymi przypadkami budów należy zastosować belki konstrukcyjne o większych przekrojach. W tym przypadku tak właśnie było. Ten dom ma konstrukcję wysoką, dużą. W związku z tym w ścianach zastosowaliśmy, mówię oczywiście o ścianach zewnętrznych, które unoszą tę konstrukcję, zastosowaliśmy belki dwadzieścia dwa na cztery i pół centymetra. Tutaj również na uwagę zasługują krokwie i to, jak zostały wykonane, pokażę Wam później, będąc na poddaszu, ale też belki stropowe. W ogóle tutaj jest bardzo dużo ciekawych stężeń, które też będę Wam chciał dzisiaj zaprezentować. Tutaj przykładem mogą być nawet te słupy. Słupy są potężne, one mają, myślę, około pięciu metrów długości każdy. Zwróćcie uwagę, wykonaliśmy je ze zbitych belek dwadzieścia dwa na cztery i pół centymetra, a na policzkach tych słupów daliśmy belki piętnaście na cztery. I porównajcie sobie, te właśnie belki piętnaście na cztery są standardowymi w ścianie w domach nieco mniejszych. No w tym przypadku nie dało się uniknąć już połączenia ich właśnie z tymi grubszymi. Możecie sobie zobaczyć, o ile grubszymi tutaj. Tu dla porównania pokażę Wam dwadzieścia dwa na cztery i pół, a tu piętnaście na cztery. I taka jest właśnie różnica. Na tak dużym e, okapie, bo de facto jest to okap, to e, nie służy niczemu więcej jak zadaszeniu potężnego tarasu, który będzie znajdować się pod spodem. No, zauważcie, jak wygląda e, płatew, która jest tą główną w osi tego zadaszenia. Składa się właśnie z dwadzieścia dwa na cztery i pół, stężonych czterokrotnie aż od góry. Też jest jeszcze belka, którą można nazwać oczepową, która podtrzymuje to wszystko. Na niej znajduje się słupek kolankowy, a belki stropowe łączą się z tą płatwią pod odpowiednim kątem. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jakim w tym momencie musiałbym zajrzeć w projekt. No, to musi być naprawdę mocna konstrukcja. Podobnie jak wieniec. Wieniec to e, też piętnaście na cztery, stężone czterokrotnie. Zaraz to zbliżę, żebyście mieli lepszy widok, o czym mówię. No tutaj w przypadku takich dużych powierzchni dachowych, no trzeba się liczyć z tym, że Konstrukcja musi być naprawdę mocna. Tak wygląda strop nad salonem. Jest to pomieszczenie potężne. Oczywiście ciężko to będzie oddać kamerą, natomiast tak jest. Z tej strony mamy potężną witrynę skierowaną na przyszły ogród. Oczywiście okna górne będą to okna fix. Tu nie wiem jak będzie, czy to będzie okno i to, natomiast w środku drzwi tarasowe, ale chyba tak. I też jeszcze nie rozmawiałem z inwestorką, czy będzie to wariant przesuwny, czy to będzie wariant uchylny. Do tego jeszcze dojdziemy, bo będę tutaj chętnie zaglądać i wam pokazywać. Tu będą drzwi tarasowe na tylną część domu. Idźmy dalej. Tu mamy aneks kuchenny, aneks kuchenny, myślę około dziesięć metrów. Powiem wam, takie odczucie mam, kiedy porównuję go do salonu, to te proporcje są może nie zaburzone, <laughs> ale ewidentnie jest dużo mniejszy jakby w skali niż to, co wam pokazywałem tutaj. Idziemy dalej. Tutaj mamy pomieszczenie, które będzie prawdopodobnie łazienką. Też nie spoglądałem tak dokładnie w projekt, ale widzę, że już jest wykop pod rury kanalizacyjne, instalacji kanalizacyjnej. Tu będzie wiatrołap spory, tu będzie garderoba, domyślam się. Jeżeli nie, to też się poprawię w następnym filmie. Tu będzie hol. Podoba mi się to, że wchodząc do tego domu będzie się miało odczucie, że jest tu po prostu przestrzeń. Te wnętrza godnie oddają to, co widzimy na zewnątrz, że jest to potężna konstrukcja. Tutaj też będzie jakieś pomieszczenie mokre, nie wiem, techniczne raczej nie, wydaje mi się, że będzie w garażu, ale też widzę, że no, jest wykop pod rury kanalizacyjne i generalnie to, co zwraca uwagę, dzisiaj wszyscy dążą do tych kątów prostych na siłę, tak, wszędzie te dziewięćdziesiąt stopni ma być poza dachem, bach, dach najlepiej czterdzieści dwa i bez okapów, a tu w tym domu te kąty są po prostu <laughs> hulaj dusza. I to mi się podoba, po prostu czy wszystko musi być, dążyć do symetrii, prawda, i być e, dzielone równo w dwóch osiach, jeżeli można naprawdę coś urozmaicić. Takie pomieszczenia są ciekawe, naprawdę. Później po zaaranżowaniu ich to wszystko wygląda fajnie. Garaż spory, myślę około trzydzieści metrów i za garażem pomieszczenia gospodarcze. Raczej jedno to już na pewno widzę będzie techniczne, ponieważ wprowadzone są rury z glikolem, które będą wprowadzone do jednostki centralnej pompy ciepła. Pokazywałem wam na drugim z filmów z tej budowy, że ten dom będzie ogrzewany za pomocą aż dwóch pomp ciepła. Jedna będzie dostarczać ciepło nadmuchowo, nawiewnie, a druga będzie ogrzewała wodę w podłodze. Tu będzie jednostka centralna, a te rury znajdują się w gruncie na głębokości kilkudziesięciu metrów. Zalane są glikolem i one dostarczają z tak zwanego wymiennika ciepła, wymiennika gruntowego, energię cieplną z ziemi, naturalną do wnętrz domu, później już na etapie zamieszkiwania. Tu będą wrota garażowe, a tu będzie, myślę, jakieś pomieszczenie gospodarcze, być może na rower, na jakąś kosiarkę i tego typu rzeczy. Nie wiem, tych pomieszczeń jest tu tyle, że ciężko mi się samemu zorientować. Obiecuję, że następnym razem przygotuję się lepiej i dokładniej wam opiszę. A za chwilkę udam się na górę. Przepraszam za ten hałas, ale po prostu pracujemy. A tam, gdzie się pracuje, jest głośno, brudno i tak dalej. Dobrze, idę na poddasze użytkowe. Wow, co za piękne pomieszczenia. Jak jakiś hotel ze spa, taki fantazyjny gdzieś w górach. No wygląda to po prostu kapitalnie moim zdaniem. I tak, górny hol. No pięknie to wygląda. Mówię jeszcze raz. I idziemy. Sypialnia wielka. dwadzieścia metrów myślę, plus garderoba do tego. Wyobrażam sobie to pomieszczenie już po urządzeniu. No będzie naprawdę efektowne. Przejdźmy dalej. Dwa okna połaciowe, fajnie ustawione. Gdzieś to światło będzie spotykać się po środku yy, sypialni. Kolejne pomieszczenie. Słuchajcie, to pomieszczenie, z tego co pamiętam, yy, a projekt widziałem dosyć dawno, będzie pełnić funkcję zarówno biura, jak i archiwum, archiwum domowego. O, popatrzcie, jak ja lubię takie misterne połączenia w konstrukcji i stężenia. Zobaczcie. Yy, nie dość, że rygle są tutaj, to jeszcze ryglowanie jest górne i tak dalej, żeby tutaj było wygodnie zamontować później poszycie wewnętrzne, paroizolację. No, e, na pewno będziemy mieli tutaj dużo pracy w takich miejscach, żeby uszczelnić to odpowiednio. Mówię o izolacji termicznej, jak i przeciwwilgociowej, żeby to spełniało właściwie swoje zadanie i nie powstawały w takich rogach mostki termiczne. Są to miejsca bardziej narażone niż inne, nie tylko ze względu na to, że w takich miejscach trudno wyrabia się izolację, ale też, o czym zapewne dobrze wiecie, we wszelkich rogach pomieszczeń wymiana powietrza zawsze jest najsłabsza. Tam, gdzie najsłabsza jest wymiana powietrza z kolei, tam gromadzi się zawsze najwięcej wilgoci. W związku z tym tę wilgoć lubią pleśnie wszelkiego rodzaju. I gdy następuje do tego jeszcze kondensacja pary wodnej w takich miejscach, gdzie z zewnątrz jest zimno, od środka jest ciepło, co powoduje, że punkt rosy przesunięty jest do środka e, pomieszczeń, czyli na zewnątrz ściany już W pomieszczeniu, tak jak powiedziałem, no to tam niechybnie pojawiają się pleśnie, szczególnie ta czarna, którą dobrze znacie. Ona uwielbia takie warunki i chętnie rozprzestrzenia w ścianach, w takich e, strukturach swoje zarodniki. Idziemy dalej. E, tu będzie górna łazienka, też ładna, duża. E, myślę, że tu będzie jakieś miejsce na wannę narożną, coś takiego. No ja bym tak akurat to zrobił, ale jak zaplanowała właścicielka, to czas pokaże. Okna fakra tradycyjnie, tak jak wam mówiłem, czekają już, ponieważ na dachu dzisiaj wykonywane jest pokrycie przez naszą ekipę dekarską. Dom będzie pokryty blachą trapezową, z tego co widzę, ciekawą, zaraz spojrzę. A, no taką blachodachówką modną, to bardziej blachodachówka niż blacha trapezowa. I będzie przypominał taki gąd. No i na końcu e, po prostu coś przepięknego. I tu będzie główna sypialnia z taką gigantyczną witryną. Oczywiście znowu nie widać tego w obiektywie, ale pomieszczenie myślę, że ma czterdzieści metrów około. Jeśli się mylę, to też to zweryfikuję. I wieńczyć się będzie takie gigantyczne przeszklenie. I tu chciałbym zwrócić waszą uwagę na to, jak skomplikowana jest ta konstrukcja, jak pieczołowicie została wybudowana. No i chciałem też zwrócić uwagę na kunszt naszego architekta, który te wszystkie elementy zaplanował po to, by zapewnić tej potężnej i skomplikowanej konstrukcji odpowiednie wytrzymałości. Oczep tej belki skośnej dwa razy dwadzieścia dwa na cztery i pół. Tu mamy piętnaście na cztery. Dlaczego piętnaście na cztery? Ponieważ już na poddaszu użytkowym, które jakby dźwiga mniejszą masę, jest mniejsze zapotrzebowanie na belki aż o takiej wytrzymałości. Nie wspominając o tym, że one też są ryglowane, tak jak tutaj widzicie, poprzecznie i no, dodatkowo są jeszcze odkosy porobione, które bardzo mocno wzmacniają tę konstrukcję. Natomiast na dole, no to już jest inna kwestia. Tam masa jest wielokrotniona właśnie o to, co jest na poddaszu użytkowym, więc przy tak potężnym budynku należało to uwzględnić w profilach belek ściennych. Zresztą powiem wam jedną istotną rzecz. Powtarzam wam, że my dajemy w domach szkieletowych Top Bud belki co czterdzieści centymetrów, a standard przewiduje sześćdziesiąt centymetrów. sześćdziesiąt jest nie tylko dużo, ale też wygodnie dla wykonawcy, bo zwykle arkusze wełny mineralnej, wełny ściennej, które kupujemy w składach i tak dalej, no niezwykle praktycznie zawsze mają szerokość sześćdziesiąt centymetrów, bo na ogół, tak? I bez docinania możemy je aplikować między sekcje. Natomiast my zadajemy sobie ten trud w firmie Top Bud, że dajemy belki co czterdzieści, no i te arkusze docinamy. To zwiększa nakład pracy, ale za to no, ta konstrukcja już jest naprawdę fest. No, myślę, że docenią to osoby, które decydują się na budowę domu szkieletowego i szukają wykonawców. Dajemy co czterdzieści, stężamy tę ścianę dwukrotnie, nawet na tak niewielkiej wysokości ścianki kolankowej, jaką widzicie tutaj. Zobaczcie, na dole jest jedno stężenie. Na, tu jest jeszcze jedno stężenie, a ścianka ma raptem z oczepem tutaj, na którym są te krokwie, może wysokość metr osiemdziesiąt, może trochę mniej, a jest tak potężnie stężona. No, nie wspominając już o tym odkosie. Także staramy się budować naprawdę mocne y, konstrukcje. Słuchajcie, to, to jest drewno klasy, o wytrzymałości klasy betonu C dwadzieścia pięć, C trzydzieści i uwierzcie mi, że y, to, to, że to jest drewniane, nie oznacza, że to nie jest wytrzymałe. To jest konstrukcja, która wytrzyma potężne naprężenia, potężne siły działające na nią od zewnątrz. I nie sugerujcie się tym, że widzicie zdmuchnięte domy w Stanach Zjednoczonych. Tam raz, że często buduje się z profili węższych, też zależy od części Stanów Zjednoczonych, ale tam ludzie podchodzą do życia bardzo praktycznie. Tam, gdzie pasmo tornad, to jest tak od, przez środek Stanów Zjednoczonych występują one najczęściej, zmierzają w kierunku południowo-wschodnim, tak, to tam buduje się lekko, ponieważ nie ma sensu budować domów ciężkich i tak dalej, pracochłonnych bardziej przez to i przez to no, finansowo też bardziej obciążających budżet, jeżeli przy pierwszej lepszej okazji, kiedy przyjdzie potężne tornado, no one zostaną zdmuchnięte z ziemi i wasze murowane domy, e, mówię do takich przeciętnych użytkowników domów murowanych polskich, nie przetrwałyby tamtych warunków również, byłyby dokładnie tak samo zrównane z ziemią jak te domy szkieletowe. Natomiast w tych stanach, gdzie jest zimniej, powiedzmy sobie tam, gdzie jest Nowy Jork czy Chicago, czy w ogóle generalnie na tym pasie północnym, czy mówię od wschodu do zachodu, no tam się buduje naprawdę, uwierzcie mi, solidnie te domy i wcale nie jest tak, że je zaraz zdmuchnie wiatr, bo raz, że no tych zjawisk po prostu aż tak nie ma, a ta solidność wynika też między innymi z tego, że no muszą być cieplejsze i tak dalej.
E, konstrukcja dachowa. Tutaj ciekawe jest to, że architekt zaplanował dom w taki sposób, aby miał, jakby składał się z trzech brył jednocześnie, więc to też powoduje to, że konstrukcja więźby dachowej nie jest wspólna dla jakby całej bryły, a składa się de facto z trzech oddzielnych więźb. One mają też różne wysokości, co za tym idzie też długości krokwi i nie było potrzeby stosowania na przykład więźby jętkowo-kleszczowej. Czy tak sytuacja wygląda analogicznie tutaj również? No jest to, mówię, dach niższy. Natomiast w dalszej części budynków już jest dach większy. No i tutaj już te stężenia wyglądają nieco inaczej. Konstrukcja kosza od strony wewnętrznej domu. No, nasi cieśle mieli tutaj naprawdę sporo roboty. Naprawdę, <laughs> muszę przyznać, że musieli mocno się naliczyć. Aczkolwiek chłopaki naprawdę mają tyle lat doświadczenia, czasami to wygląda jak jakaś czarna magia. Porozumiewają się gestami, spojrzeniami e, i nie tłumaczą za wiele <laughs> sobie nawzajem, bo każdy wie, czego drugi od niego oczekuje. Tutaj zwrócę waszą uwagę jeszcze na jedną rzecz. E, tak jak wam powiedziałem, ogrzewanie będzie jakby hybrydowe, można powiedzieć, i na poddaszu będzie podłogówka, podłogówka hydrauliczna. W związku z tym wykonaliśmy już podwójne opłytowanie na cegiełkę z płyt O S B. To jest nasz standard, natomiast dodatkowo tutaj też wykonaliśmy hydroizolację z pianki niskoprężnej w rogach, bo będzie wylany beton jastrychowy o grubości pięciu centymetrów, który zaleje instalację hydrauliczną na terenie całego tego poddasza. A instalację hydrauliczną oczywiście też wykonamy we własnym zakresie. Generalnie, tak jak wam mówiłem, budując dom w standardzie, nawet pod klucz, który jesteśmy w stanie zaoferować, zwykle jest to stan deweloperski zamknięty, to no, mamy wszystkie ekipy do każdego etapu robót i te ekipy są z nami. Od większość z nich, bo zmieniało się nieco, ale większość z nich od trzydziestu lat są to nasi ludzie, których wysoko cenimy i wysoko cenią ich też nasi klienci. No dobrze. Słuchajcie, z tej budowy na razie to tyle. Będę tu regularnie zaglądać, więc jeszcze obejrzycie sporo materiałów wideo z tej inwestycji, bo moim zdaniem naprawdę warto ją pokazać w miarę w szczegółach oczywiście, żeby was nie zanudzić, bo można naprawdę skupiać się na detalach, a chyba nie o to chodzi, bo zawsze o takie detale możecie zapytać już w naszej firmie, jeżeli jesteście nimi zainteresowani, ale też pod filmami. Jak wiecie, staram się na nie odpowiadać każdorazowo.
Nawet na te bardziej specjalistyczne pytania. Do czego zachęcam, tak, pytajcie, jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej. Jesteśmy właśnie po to, żeby tę wiedzę Wam przekazywać. Do, w następnym filmie odniosę się nieco do kwestii wyceny takiego domu. Zrobiłem co prawda już jeden film na ten temat, ale nadal pojawiają się pewne nierozumienia, nieporozumienia, <laughs> przepraszam, które widać w trakcie spotkań. W związku z tym pozwolę sobie jaśniej wyjaśnić to, co jest w cenie metra kwadratowego, a w zasadzie za co się płaci. I postaram się zaprezentować to na przykładzie konkretnego domu. Ile taki dom naszej firmy kosztowałby, gdybyście chcieli mieć go wy. Zatem zapraszam Was do oglądania. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się wkrótce na kolejnym placu budowy.